Cześć, siema, Tunder Beryl z tej strony, witam Was w kolejnym poradniku dotyczącym smoków z nowych map, więc zaczynamy. Tu jak mamy bombsite A, te trzy filarki, podchodzimy tutaj. Pierwszy smoke to jest taki, wyżej okna, wyżej niż połowa okna, leciutko w lewo i nam ładnie zasmokowało. Tam jest jakaś minimalna przerwa, tego, temu tego tak nie polecam, ale jest zastosowanie na to. Jest drugi smoke, lepszy. Poczekajmy, aż trochę zgaśnie. I tak, celujemy w połowę okna i we futrynę. Odbija nam się idealnie od kraja, ląduje idealnie na samym środku. Tutaj nie mamy przerwy żadnej, to dołem jest tylko, więc to taka może być. Drugi smoke to jest na, znaczy są już trzeci, to jest na C T. Jak będą szli od C T, tu się możemy ustawić. Tutaj kwiatki wcześniej były, tu je zniszczyłem. No tak mniej więcej, o. Jak jest tam y, klimatyzacja, to zjeżdżamy niżej klimatyzacji. Tu jest kant murka, więc trochę niżej jeszcze, ale cały czas na równo z tym od klimatyzacji. Odbija nam się bardzo fajnie, smokuje całość. Przechodzimy już do następnego smoka. To jest taki mniej przydatny, ale jeśli wiemy na przykład, że idą tamtędy i jeśli nie chcemy, żeby wyszli tędy, tylko na przykład tędy, to można zastosować coś takiego jak ten smoke. Cofamy się po prostu jak najdalej się da. Łączymy ze sobą mniej więcej tak ten pomnik z krzyżem, z wieżą kościoła. Rzucamy na wysokości kopuły kościoła. Smoke nam idealnie ląduje tutaj i wtedy możemy się spodziewać przeciwników tutaj, chyba że głupich, no to tu. Tu jest jeszcze taki mały patencik. Jak już jesteśmy tu i tam leży, dajmy ten smoke, ktoś rzucił. Możemy sobie rzucić tutaj smoke'a, on wtedy wybucha i tutaj możemy ich pikować. Więc to chyba wszystkie smoki z tej strony. Tak, wszystkie. Przechodzimy na bombsite B. Więc tak, jak wjeżdżamy już tutaj na pałę, lecimy. Zrównujemy się z rynną, po prostu rzucamy w to okno z miejsca. Odbija się, ładnie jest zasmokowane. Lecimy. Rynna.
Tutaj, o, odbija się, zasmokowane. Drugi smoke jest tutaj. Ten fila, ten murek, co mamy tu, sklejamy z oknem. Podchodzimy tak, aby ten daszek był równo z parapetem, ten minimalny prześwit. Celujemy tutaj w to okno, w środek, może trochę wyżej. Odbija się nam od dolnego okienka, ląduje nam idealnie na środku. No i tu jeszcze jest coś takiego. Można sobie o dolną futrynę, wtedy on się odbije trochę. Też zasmokuje nam fajnie. No i tu jest jeszcze coś takiego, że można sobie... O kurczę. Można sobie tutaj e, poprzeskakiwać. Tu można na kucaka przejść tam. E, z tego też można przeskoczyć tu. Z powrotem nie powinno być problemu. Na kucaka możemy obejść. Więc jeśli mamy smoka tam wrzuconego i on wpadnie, uda nam, że wpadnie trochę głębiej, no to stąd można tam popatrzeć coś, co się dzieje. No i taka ciekawostka mała. Jesteśmy we Włoszech, jak wszyscy widzą. Jeszcze raz te takie trudniejsze smoki. Trudniejsze. Ja nie będę, ja nie robię trudnie, trudnych smoków, robię łatwe, żeby każdy mógł się ich nauczyć. Kto chce oczywiście, mógł korzystać, nie żadne wydziwiasy, skakanie z rozbiegu. Tak, tutaj, tutaj jest kolejny. Równo z rynną, okienko, pyk. Odbija się nam zasmokowane. Wróćmy jeszcze raz do bombsite'u A, żeby pokazać, że mi to wychodzi za każdym razem. Więc tak, tutaj ta chłodziarka, znaczy klimatyzacja po środku, zasmokowane. Sorry, że tak chaotycznie opowiadam, ale konkrety się liczą. No i tak jak mówiłem, pomnik pod Żyrardowem i kopuła kościoła. Rzucamy. Mamy ładnie zasmokowane. Tak samo tutaj pierwszy smoke po środku we futrynę. To jest najdokładniejszy. Ten jest trochę mniej dokładny, czyli tak wyżej okna, leciutko w lewo. E, tak. Troszkę. No, teraz się w miarę udał, ale i tak tam jakaś mała szczelinka by była, więc jeśli Wam się podobał filmik, smoki są moje, autorskie, sam wymyśliłem. Już półtorej godziny biegam po mapie. Udało mi się coś takiego skombinować. Zobaczymy, kto pierwszy skopiuje.
Później będziemy konsekwencje tego wyciągać. Więc jeśli Wam się spodobało, zachęcam do lajkowania. Muszę wyżebrać, jak każdy oczywiście. No i do subskrypcji, jeśli nie chcecie przegapić żadnego z moich nowych filmów. No i będę wdzięczny za łapki. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!